Poniedziałek, 25 kwietnia, Konrad Dudek. Zaczynamy główne wydanie aktualności. Oto skrót najważniejszych informacji dnia z regionu. Nie będzie rewolucji, będzie restrukturyzacja. Urzędu zapowiedziała dziś w raporcie otwarcia wojewoda Ewa Leniart. Burzliwa sejmikowa debata o zabezpieczeniach przeciwpowodziowych. Nietrzeźwy poranek na podkarpackich drogach. Policja zatrzymała prawie 40 praw jazdy. Ciąg dalszy zamieszania z sześciolatkami w szkołach. Nie będzie rewolucji i zwolnień, zapowiedziała dziś wojewoda Ewa Leniart, która ponad 4 miesiące po objęciu funkcji przedstawiła tzw. bilans otwarcia. Jednocześnie zaznaczyła, że Urząd Wojewódzki czeka restrukturyzacja, która ma poprawić jakość funkcjonowania tych wydziałów i zadań, które wymagają szczególnego nadzoru i naprawy. Przedstawiając szczegóły wynikające z kontroli przeprowadzonych w urzędzie po zmianie władzy, wojewoda zapewniała, że treść dokumentu nie służy ocenie pracy jej poprzedniczki.
Z raportu otwarcia wojewody wynika, że jednym z zadań, których nie udało się zrealizować jej poprzednikom w 2015 roku, było rozpoczęcie budowy drogowego przejścia granicznego w Malchowicach, które miało rozładować kolejki na już istniejących przejściach. Zaplanowano na to 6 milionów złotych. Jej poprzedniczka odstąpiła jednak od umowy z winy wykonawcy, który dostarczył niekompletną i wadliwą dokumentację.
Muszę rozpocząć całą procedurę inwestycji od początku, a zatem w tej chwili musi powstać projekt koncepcyjny zagospodarowania przejścia granicznego. W dalszej kolejności musi zostać zlecone opracowanie projektu inwestycyjnego. Uzyskać muszę pozwolenie na budowę.
A później środki na projekt i wykonanie, wyliczała dziś wojewoda. Kolejny obszar, który wymaga uwagi, to zabezpieczenia przeciwpowodziowe. Tu inwestycyjne braki wskazała Najwyższa Izba Kontroli.
Obszar chroniony wałami to zaledwie 800 km2, czyli niespełna 30% z terenów objętych zagrożeniem zalaniem. A sytuacja wałów już wybudowanych, ich stan techniczny pozostawia wiele do życzenia.
Wojewoda stwierdziła też opóźnienia dotyczące rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie szpitalnych oddziałów ratunkowych. Chodzi o to, że tylko 7 spośród 13 takich oddziałów w województwie ma lądowiska ułatwiające transport chorych. Tymczasem muszą je mieć do początku przyszłego roku pod groźbą utraty kontraktu.
Wojewoda, powołując się na kontrolę NIK, wskazała także konieczność reorganizacji pracy Wydziału Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców w związku ze wzrostem liczby spraw. Już zdecydowała o przesunięciu części pracowników z delegatur zamiejscowych do Rzeszowa. Mniej będzie także wicedyrektorów w wydziałach urzędu.
W trzech wydziałach zrezygnowano z drugiej osoby będącej zastępcą dyrektora wydziału. W chwili obecnej stwierdziliśmy, że nie ma takiej potrzeby, aby w Wydziale Organizacyjnym, Wydziale Polityki Społecznej i Wydziale Bezpieczeństwa funkcjonowały dwa stanowiska zastępców.
Wojewoda Ewa Leniart poinformowała też, że jej decyzją w ramach biura wojewody działać będzie Biuro Skarg i Wniosków, a ona sama już przyjmuje petentów. Wcześniej takie biuro działało w Wydziale Spraw Organizacyjnych i w ciągu 2015 roku przyjęło tylko 5 osób.
Stan wałów przeciwpowodziowych na Podkarpaciu, jak słyszeliśmy, był jednym z tematów poruszonych przez wojewodę, ale także zdominował dzisiejsze obrady Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Opozycyjni radni Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego zarzucili zarządowi opieszałość i brak inicjatywy w rozwiązywaniu problemów mieszkańców terenów, szczególnie narażonych na powodzie. W odpowiedzi marszałek Władysław Ortyl przy wtórze urzędników odpowiedzialnych za budowę wałów przeciwpowodziowych zapewnił, że prace idą zgodnie z planem, potrzeba jednak cierpliwości, by zobaczyć ich efekty.
Co do jednego wszyscy byli dziś zgodni. Poprawa bezpieczeństwa przeciwpowodziowego Podkarpacia to jedno z najważniejszych zadań samorządu na najbliższe lata. Ale realizacja tego zadania, zdaniem opozycji, pozostawia wiele do życzenia.
Zarząd województwa jest instytucją, która powinna inicjować pewne działania, jeżeli chodzi o zabezpieczenie przeciwpowodziowe. Ja mam wrażenie, że jak na razie unika podejmowania jakichkolwiek działań.
Chodzi o modernizację wałów na Wiśle i zabezpieczenie Tarnobrzega i okolicznych gmin, szczególnie dotkniętych powodzią z 2010 roku. Zdaniem radnych opozycji od tamtej pory niewiele się zmieniło.
Być może te okresy dłuższe pozostawiają taki dyskomfort dla nich, że oni tak naprawdę nie wiedzą, czym my się zajmujemy, a ja zapewniam, że my cały czas działamy aktywnie i pracownicy Podkarpackiego Zarządu Melioracji traktują te zadania jako priorytetowe.
Inwestycja ma kosztować niespełna 140 milionów złotych. Marszałek zapewniał, że pieniądze są, gwarantuje to umowa z Bankiem Światowym. Potrzeba tylko czasu na skompletowanie wszystkich dokumentów.
Będzie można rozstrzygnąć ten przetarg jeszcze w tym roku i w przyszłym roku, czyli 2017, uruchomić tą inwestycję. No będziemy przez ten okres tego roku patrzeć z niepokojem w niebo, ale no nie ma tu niestety innych możliwości na przyspieszenie realizacji tych inwestycji.
Z punktu widzenia banku to nie są opóźnienia, natomiast to jest realizacja wymogów Banku Światowego procedur związanych z ochroną środowiska, związanych z pozyskiwaniem gruntów pod inwestycje oraz związanym z samymi procedurami wyłaniania wykonawców.
Te argumenty nie przekonały radnych opozycji. Ich zdaniem zarząd województwa powinien wykazać się większą inicjatywą w załatwianiu formalności.
Urzędnika trzeba przekonać, bo on nie rozumie, co to znaczy powódź, bo jego w Warszawie w ministerstwie nigdy nie zalało, chyba że pękł kran w łazience. On nie ma po prostu wyobraźni. Dla niego procedury są najważniejsze i trzeba przekonywać, że tam czekają tysiące ludzi, tam czeka ich dobytek całego życia i nie wolno więcej ich narazić na niebezpieczeństwo.
Radni zdecydowali dziś także o dofinansowaniu budowy łączników autostradowych i S19.
Parlament Europejski uznał konieczność budowy szlaku Via Carpatia, poinformował dziś europoseł Tomasz Poręba. Podkreślił przy tym, że po raz pierwszy w oficjalnym dokumencie unijnym uwzględniono także możliwość stworzenia niezwykle ważnej z punktu widzenia rozwoju naszego regionu strategii karpackiej.
Komisja Rozwoju Regionalnego Parlamentu Europejskiego przyjęła opinię, w której podkreśla potrzebę rozwoju korytarzy transportowych północ-południe, takich jak Via Carpatia, co może pomóc w zmniejszeniu różnic pomiędzy poszczególnymi regionami Europy.
Jest to pierwsza w historii Parlamentu Europejskiego sytuacja, oficjalny dokument Parlamentu Europejskiego, który mówi wprost o konieczności budowy tej drogi i o potrzebie utworzenia strategii karpackiej. To jest pierwszy dokument, który został przegłosowany przez Parlament Europejski, odkąd podjęliśmy czas, zabiegi i wysiłki na rzecz właśnie tych dwóch przedsięwzięć.
Polski odcinek Via Carpatia przebiega od granicy z Litwą w Budzisku przez Białystok, Lublin i Rzeszów do Barwinka. Jego podkarpacką częścią jest ekspresowa S19. W ostatnim czasie działania na rzecz szlaku zdecydowanie przyspieszyły. Generalna Dyrekcja Dróg właśnie rozpisała przetarg na prace projektowe i badania geodezyjne na odcinku Rzeszów-Babica. Europoseł przewiduje, że odcinek S19 Rzeszów-Lublin powstanie do 2023 roku. Europoseł Tomasz Poręba jest wiceszefem Komisji Transportu Parlamentu Europejskiego i członkiem Komisji Rozwoju Regionalnego. Poprawki dotyczące szlaku Via Carpatia zostały przegłosowane na jego wniosek.
O 19:00 gościem telewizji Rzeszów będzie poseł Piotr Babinetz, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Kultury. Tematem rozmowy będzie projekt ustawy o mediach narodowych i opłacie audiowizualnej. Zapraszam w imieniu Grzegorza Boratyna. 46 kierowców zatrzymali policjanci na drogach regionu w ramach dzisiejszej akcji Trzeźwy Poranek. Wśród jadących na podwójnym gazie był m.in. kierowca autobusu kursowego, który wydmuchał ponad pół promila alkoholu. W tym przypadku być może udało się zapobiec tragedii, jednak chwilę później na ulicy Krakowskiej w Rzeszowie inny pijany kierowca spowodował wypadek, w którym rannych zostały dwie osoby, w tym sześcioletni chłopiec.
Podczas trzeźwego poranka policjanci skontrolowali ponad 17 tysięcy kierowców. Prawie 50 jechało po alkoholu. W tej grupie znalazł się m.in. zatrzymany w Rzeszowie na ulicy Dębickiej kierowca autobusu kursowego.
Kierował autobusem, wiózł pasażerów, pomimo tego, że spożywał wcześniej alkohol. Wynik badania kierowcy okazało się, że ma powyżej pół promila, czyli będzie odpowiadał za przestępstwo. Na miejsce przyjechał inny kierowca, który przejął autobus, trzeźwy kierowca, pasażerowie pojechali dalej.
Po porannej kontroli trzeźwości 36 kierowców straciło prawa jazdy. Policjanci wykorzystali tzw. alkobloły, które pozwalają wstępnie sprawdzić trzeźwość u wielu kierujących. Samo badanie trwa zaledwie kilka sekund. Bywa jednak, że urządzenie wyczuje alkohol, mimo że kierowca jest trzeźwy i potrzebne jest badanie alkomatem, który wskaże dokładną zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. Tak było w tym przypadku.
Urządzenia są bardzo czułe. No w tym przypadku prawdopodobnie urządzenie zadziałało na składnik, który zawiera się w spryskiwaczu do szyb samochodowych, bo spryskiwacze również są produkowane na bazie alkoholu, więc w tym przypadku okazało się, że kierowca był trzeźwy.
Jak przekonuje policja, im więcej kontroli, tym większa szansa, że pijany kierowca zostanie zatrzymany, zanim dojdzie do wypadku. Liczą na to także ci kierowcy, którzy bezpieczeństwo i odpowiedzialność stawiają na pierwszym miejscu.
Myślę, że tak, tylko że nie robić takiego zatoru, jak w tej chwili się robi. Każdy się śpieszy rano.
Popieram. No bo trzeźwość daje bezpieczeństwo na drogach.
A oczywiście, jak najbardziej, popieramy tak.
Dlaczego?
No bo jest zawsze, wie pani, no tak, różnie, a kierowcy po weekendach, także popieramy to. Także bardzo, bo takie akcje są potrzebne.
Bo wciąż nie brak tych na podwójnym gazie. Od początku roku policjanci zatrzymali ponad 1300 pijanych kierowców.
W aktualnościach ciąg dalszy kontrowersji wokół sześciolatków, które poszły do pierwszej klasy. Nowelizacja ustawy oświatowej z grudnia ubiegłego roku pozwala rodzicom takich dzieci podjąć decyzję o ponownym rozpoczęciu przez nie nauki, czyli de facto powtarzaniu klasy. Do Podkarpackiego Kuratorium Oświaty wpłynęło prawie 2300 takich podań, a to znaczy, że naukę w pierwszej klasie będzie powtarzać w naszym regionie co szóste dziecko.
Szkoła podstawowa numer 10 w Rzeszowie. To właśnie tu 2 lata temu przyjęto najwięcej w regionie sześciolatków. Teraz do pierwszych klas zostało zapisanych tylko 8 uczniów. Wiadomo też, że to jedyna szkoła w regionie, w której pierwszą klasę na wniosek rodziców będzie powtarzać 16 osób, czyli prawie cały oddział. Dlaczego?
Nie wszystkie dzieci się sprawdziły. Mieliśmy przypadki, że W niektórych dziedzinach, owszem, te sześciolatki dawały sobie radę, ale w matematyce już było gorzej, a w starciu z siedmiolatkami, bo są takie klasy, że mają połowę tych sześciolatków, połowę siedmiolatków, to wychodzi, a zniechęcenie do szkoły jest potem powodem wielu niepowodzeń.
Uniknięcie niepowodzeń i większe szanse na dostanie się do dobrego gimnazjum, potem do szkoły średniej i na studia. To, jak dodaje dyrektor, główne powody, dla których rodzice sześciolatków ponownie zapisali dzieci do pierwszej klasy. Wnioski trafiły do dyrektorów szkół, a później do Podkarpackiego Kuratorium Oświaty. To zapewnia, że wciąż monitoruje sytuację.
Spośród ponad 4000 złożonych wniosków, ponad 2000 wniosków dotyczy pozostawienia sześciolatków, czyli dzieci urodzonych w 2009 roku w klasie pierwszej, natomiast ponad 1700 wniosków dotyczy kontynuowania tej nauki w przedszkolu.
W tym roku na Podkarpaciu w pierwszych klasach szkół podstawowych uczy się ponad 26 tysięcy dzieci, w tym prawie 14 tysięcy sześciolatków. Już wiadomo, że na przykład w szkole podstawowej w Zgłobniu z grupy 26 osób pierwszą klasę powtórzy 10 dzieci, w Krośnie 13, a w Rzeszowie 38 sześciolatków. Zbigniew Bury, dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Rzeszowa, mówi krótko. Dla dzieci oznacza to więcej korzyści, ale korzyści globalnych z tego nie będzie.
Jeżeli byśmy chcieli przełożyć liczbę dzieci na liczbę oddziałów i w związku z tym większą pracę, większą jakby ilość pracy dla nauczycieli, to tego nie będzie. Tej pracy będzie troszeczkę mniej, bo i oddziałów będzie mniej.
Dziś w Rzeszowie zakończyły się zapisy do szkół podstawowych. Oficjalne dane szkoły przedstawią w najbliższych dniach. Wiadomo jednak, że w nowym roku szkolnym naukę w pierwszej klasie będzie powtarzało na Podkarpaciu co szóste dziecko. Od nowego roku takiej możliwości nie będzie, podobnie jak cofnięcia sześciolatka do przedszkola przed końcem grudnia, jeśli ten w szkole by sobie nie radził.
W studiu Aktualności jest Grzegorz Boratyn. To znak, że czeka nas zapowiedź dzisiejszej debaty w Telewizji Rzeszów, czyli programu Konkrety i Opinie. Witam, Grzegorzu.
Witam.
Zatem o czym i z kim będziesz rozmawiał?
Będziemy kontynuować temat nauczania naszych dzieci, uczniów. Jak powiedziała pani minister edukacji kilka tygodni temu, ze sposobu edukowania dzieci i młodzieży niezadowoleni są w tej chwili prawie wszyscy. Rodzice, nauczyciele, samorządowcy, politycy, wielu. I dlatego ministerstwo proponuje nam debatę o tym, co ma się w szkole wydarzyć w roku 2016 i 2017, jakie mają być zmiany, no żeby ten stan poprawić. O tym dzisiaj będziemy rozmawiać w gronie może nie tak szerokim, jak można by, ale na pewno takim, które da pojęcie o tym, jakie te zmiany mają być.
I czy te konsultacje są pomysłem trafionym?
Tak, konsultacje są ważne, dlatego że jak padają Po pierwsze słowa, że na przykład w systemie są pieniądze, albo że sześciolatek nie może być zakładnikiem polityki i pieniędzy, albo że matura dzisiaj, albo właśnie nie, inaczej. Liceum ogólnokształcące to jest kurs przygotowawczy do matury. To są słowa takie, które no aż się prosi, żeby tę debatę rozpocząć, bo po pierwsze, co ma się zmienić w liceach, czy mają być czteroletnie na przykład, ale czy w związku z tym gimnazja będą likwidowane, czy nie będą, czy kursy przygotowawcze to jest najlepszy pomysł na to, żeby na przykład robić szkolnictwo zawodowe. Jakie zmiany mają być w szkolnictwie zawodowym? Czy szkoły zawodowe mają w systemie niemiecko-austriackim, mają być uzależnione na przykład od firm i tak dalej, i tak dalej.
Dużo tego dużo.
Tych pytań dotyczących systemu edukacji jest całe mnóstwo, nie wszystkie dzisiaj postawimy, ale te najważniejsze tak.
A o gimnazjach będziecie rozmawiać?
Będziemy rozmawiać o tym, czy gimnazja znikną.
To zapowiada się pasjonująca debata.
Ale najważniejsze, że musimy na koniec powiedzieć, że ta debata jest dzisiaj o 20:30 i to jest program Konkrety i Opinie.
Konkrety i opinie. Dziękuję bardzo. Grzegorz Boratyn, zapraszamy na konkrety i opinie o 20:30. I zmieniamy temat. Rzeszowski Zakład Karny w Załężu wzbogacił się o nowy pawilon dla więźniów. Pierwsi pojawią się tu jednak za kilka miesięcy, bo remontu wymagają więzienne kuchnia i pralnia, dziś nieprzygotowane do obsługi dodatkowej liczby osadzonych. A tych nowy budynek pomieści 260. Powstał z myślą o Polakach odsiadujących wyroki w krajach Unii Europejskiej, którzy od przyszłego roku mają być przewożeni do kraju. Wcześniej mogli się na to nie zgodzić i odsiadywać karę za granicą.
Nowy pawilon na razie świeci pustkami, ale to zmieni się w ciągu najbliższych miesięcy. Więźniowie zostaną umieszczeni w jedno- i kilkuosobowych celach, w sumie 73. Każdą z nich wyposażono w piętrowe łóżka, sztućce z plastiku i ręczniki.
Wszystko to, co jest niezbędne, tak? Cały majątek, dobytek, który posiadają, który dostali zgodę na posiadanie bądź zgodnie z przepisami mogą posiadać, musi im się zmieścić w takiej szufladzie.
Choć oficjalnej decyzji, kto będzie tutaj odbywał karę, jeszcze nie ma, wiadomo, że pawilon miał być odpowiedzią na zmieniające się przepisy. Od przyszłego roku wszyscy więźniowie, którzy zostali skazani poza granicami i odsiadują wyrok w krajach Unii Europejskiej, mają być przewożeni do kraju. Wcześniej musieli się na to zgodzić. O tym, jaka jest różnica między zakładem karnym polskim a niemieckim, opowiedział nam jeden z więźniów skazany za zabójstwo, który odbywa karę na Załężu.
Udogodnienia polegały jeszcze na tym, że można było sobie ugotować coś, kupić jakieś mięso, ziemniaki. Więźniowie robili serniki, pizzę.
Była kantyna świetnie zaopatrzona, którą w piątek, dwa razy w tygodniu była wypiska, w piątek można było to, co się zamówi z danym talonikiem, było przywiezione, dostarczone. No i po prostu taka namiastka tego jedzenia wolnościowego.
Jego zdaniem wielu więźniów, mając wybór, woli odbywać karę za granicą.
Przede wszystkim jest praca. Człowiek nie marnuje tego czasu na niczym. Potrafi zapomnieć, jeżeli człowiek pracuje, jest w stanie nawet swoją rodzinę w Polsce czy w innych krajach pomóc finansowo. Ma na to podstawowe potrzeby, jak kawa, jak papierosy, jakieś słodycze.
Nowy pawilon to w sumie 258 miejsc.
Powiedzmy sobie szczerze, niektóre jednostki penitencjarne mają mniejszą pojemność niż ten jeden oddział. Cały zakład karny w Rzeszowie musi się przystosować do, powiedzmy to kolokwialnie, zwiększonej przepustowości.
A to oznacza, że to jeszcze nie koniec prac.
Potrzeba jest stworzenia całej infrastruktury więziennej, budynku usługowo-więziennego, w którym będą osadzeni mogli deponować swoje rzeczy, gdzie będą przyjęcia, gdzie będą nowe sale widzeń.
Budowa pawilonu rozpoczęła się jeszcze w 2008 roku, ale ze względu na kryzys ekonomiczny przerwano ją na 2 lata. Trzypiętrowy budynek naszpikowany jest wszelkiego rodzaju zabezpieczeniami, kamerami, ale też alarmami, także w pokoju wychowawców czy pielęgniarek. Wartość całej inwestycji to około 12 milionów złotych.
Przenosimy się do Miejsca Piastowego, gdzie grupa mieszkańców protestuje przeciwko planowanej budowie biogazowni. Obawiają się uciążliwego odoru i zagrożenia epidemiologicznego, ale też setek ciężarówek wożących surowiec do zakładu. Właśnie założyli komitet protestacyjny, który domaga się wstrzymania inwestycji, mimo pozytywnej opinii Sanepidu i Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska.
Na tych terenach po PGR-ze byłego Iglopolu planowana jest budowa biogazowni o mocy 1 MW. Teren już wcześniej uznany został za przemysłowy, więc inwestor bez trudu uzyskał część dokumentów, zgodnie z którymi inwestycja nie szkodzi ani środowisku, ani ludziom. Innego zdania są mieszkańcy Miejsca Piastowego. Protestują, bo jak twierdzą, nie chcą do końca życia wąchać smrodu gnijących w silosach komponentów do produkcji biopaliwa. Wyliczyli już, że w sezonie zbioru kukurydzy przeznaczonej na fermentację tą drogą będzie przejeżdżało 125 ciężarówek dziennie.
Są to dla gminy pieniądze. I jest to ważne dla rozwoju gminy, ja to rozumiem. Ale są też ludzie, którzy się tego naprawdę obawiają i jeżeli to zostanie wybudowane i okaże się, że to nie jest tak, jak w tych wszystkich raportach, które pan tu przytaczał, to będzie już za późno.
Mieszkańcy Miejsca Piastowego twierdzą, że taka inwestycja to dla nich zaskoczenie. Wytykają samorządowi brak szerszych konsultacji społecznych.
Dlaczego o tej inwestycji my się dowiadujemy teraz? Tak późno.
To jest jedno pytanie. A drugie, skoro te dwie osoby kupiły te działki, to proszę nam powiedzieć, kto w imieniu Skarbu Państwa im to sprzedał.
Protestujący nie przestają apelować o rozważenie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, tak aby nie pozwalał on na budowę biogazowni.
To pana wina z pana współpracownikami radnymi, żeby wprowadzić, proszę państwa, strefę przemysłową bez ograniczeń. Pan to świadomie zrobił. A jeżeli nieświadomie, to tylko na pana niekorzyść działa, że pan się nie zabezpieczył, że tutaj można wszystko robić tak naprawdę.
Zdaniem wójta gmina może w tej chwili tylko sprawdzić, czy dana inwestycja spełnia wymogi prawa i czy w tym miejscu może być zrealizowana.
Gmina nie zajmuje się jakby zabranianiem bądź też pozwalaniem na cokolwiek. My tutaj prowadzimy postępowanie w oparciu o KPA i o ustawę, które ma, powtórzę, sprawdzić, czy inwestycja jest zgodna z prawem. My tutaj nie prowadzimy plebiscytu, czy ona się ma podobać, czy nie podobać, bo jest to zupełnie inna sfera. Ja w zupełności zresztą też poczęściowo podzielam te obawy, które mieszkańcy posiadają, natomiast one nie są przedmiotem sprawy.
Sołtys Miejsca Piastowego zadeklarował doprowadzenie do spotkania mieszkańców z inwestorem, a wójt zainteresowanie Rady Gminy ewentualną zmianą planu zagospodarowania przestrzennego. To jednak może się wiązać z koniecznością wypłaty odszkodowania dla inwestora.
A w aktualnościach, jak w każdy poniedziałek, czas na doniesienia ze sportowych aren i Mirosław Pęcak.
Witam Państwa. Grand Prix drugiego memoriału prezydenta Lecha Kaczyńskiego w skokach konnych przez przeszkody dla Agaty Arendt. Zawody rozgrywano w Gliniku Zaborowskim, a Amazonka klubu jeździeckiego Trachy Sośnicowice odniosła premierowe dla siebie zwycięstwo w konkursie tej rangi.
Na parkurze niedzielnych zawodów zameldowało się 16 par z Polski i Słowacji. Mimo deszczu tor nie sprawiał problemów, liczyła się więc tylko dyspozycja zawodników. Do walki o zwycięstwo zakwalifikowało się 10 najlepszych par z pierwszego nawrotu. Agata Arendt na koniu TBI Düsseldorf do finałowej rywalizacji przystąpiła z 4 punktami karnymi za zrzutkę w pierwszym nawrocie. Drugi pojechała już bezbłędnie, notując najlepszy czas przejazdu. Zwycięstwo mógł jej wyrwać bezbłędny w pierwszym nawrocie Łukasz Apel na Maestro DVZ, ale pechowo zaliczył zrzutkę na ostatniej przeszkodzie i z gorszym czasem zakończył rywalizację na czwartym miejscu.
Dzisiaj koń Düsseldorf super skakał i w pierwszym, i w drugim nawrocie. Parkour też dość fajnie, ciekawie ustawiony, super także podłoże było.
Drugie miejsce dla Mateusza Tyszko i Lakiry, trzecie dla Dominika Słodczyka, dosiadającego konia Sequest.
Ogromne emocje i spory zawód to najkrótszy komentarz do dwóch pojedynków łańcuckich koszykarzy w półfinale pierwszej ligi. W sobotę Sokół po wielkim boju wygrał bitwę z warszawską Legią. Niestety w niedzielę stołeczni byli lepsi aż o 30 punktów.
Sobota należała do Sokołów. Gospodarze podjęli walkę z agresywnie grającymi rywalami i z tej walki wyszli zwycięsko. To nic, że warszawianie chwilami zbliżali się do gospodarzy zaledwie na 2 punkty. Sokół miał mecz pod kontrolą i wygrał pierwsze starcie 84-76.
Mieliśmy tą przewagę tych 10 punktów. Na moment straciliśmy czujność, jakieś faule, czysta trójka z czystej pozycji, nie był zawodnik kryty, no i tak się stało, że było 2 punkty.
Za to niedziela była dla nas. Mogli po drugim meczu zaśpiewać warszawianie. Gospodarzom nic nie wychodziło. W historii występów Łańcucian w pierwszej lidze to była najdotkliwsza porażka. Sokół przegrał aż 47-77.
Ewidentnie nic nam nie wychodziło, bardzo słaba skuteczność, słaba współpraca w obronie. No i wynik uciekł na tak wysoki.
Kolejne dwa mecze w Warszawie. By pozostać w grze o finał, Sokół musi wygrać choć raz. A Krośnianie już mają finał w zasięgu ręki. Zespół miasta Szkła dwukrotnie pokonał GKS Tychy. Najlepszej ekipie sezonu zasadniczego brakuje jednej wygranej, by walczyć o awans. Krośnianie byli faworytem starcia z GKS-em, ale być faworytem to jedno, a wytrzymać presję i wygrać to drugie. Biało-zielonym ta sztuka się udała, zwłaszcza w pierwszym meczu, w którym rozbili rywala aż 105-75. W efektownym zwycięstwie pomogło aż 16 celnych trójek.
Jest to półfinał play-off, spotkają się cztery najlepsze drużyny w tej lidze i tutaj o nerwy nie jest trudno.
W niedzielę Krośnianie musieli się nieco bardziej napracować. Rywale walczyli w drugiej kwarcie, nawet kilka razy byli na prowadzeniu, ale finisz był zwycięski dla gospodarzy, którzy wygrali 84-69. Jedna wygrana w Tychach da ekipie trenera Michała Barana awans do finału i prawo walki do Ekstraklasy. A w Tauron Basket Lidze tarnobrzeska Siarka przegrała ostatni mecz sezonu, plasując się na przedostatnim miejscu w tabeli. Czy Siarka nadal będzie grać w Ekstraklasie? To już zależy od włodarzy ligi, bo ta od kilku sezonów gra systemem zamkniętym. Środowisko piłkarskie w Polsce nie zapomina o tragedii piłkarzy Wólczanki Wólka Pełkińska. W niedzielę w Mielcu na specjalnym turnieju charytatywnym wystąpiły gwiazdy polskiej piłki. Cały dochód przekazany zostanie rodzinom ofiar i poszkodowanym. Turniej rozgrywano pod hasłem „Bądź kibicem dla potrzebujących”. Do Mielca dotarły gwiazdy polskiej piłki. Przeprowadzono szereg licytacji na rzecz rodzin ofiar i piłkarzy poszkodowanych w tragicznym wypadku w Weryni.
Wynik jest sprawą oczywiście drugorzędną. Ważne, że ludzie się tutaj zgromadzili na tym stadionie. Oczywiście szkoda, że też pogoda trochę nie dopisała, ale mimo wszystko na trybunach trochę tych kibiców przyszło.
Sportową rywalizację rozpoczął mecz Stali z Wólczanką, zakończony zwycięstwem biało-niebieskich 4-0. Rozegrano w sumie 4 pojedynki, w których najlepsze wyniki osiągnął zespół złożony z piłkarskich legend Stali Mielec.
No niestety, no, tragedia wielka. No ale oczywiście no, sentyment pozostał i w dalszym ciągu no, pozostaje.
Środowisko piłkarskie udowodniło, że hasło „Łączy nas piłka” nie jest pustym sloganem. W trudnych chwilach sportowcy powinni się jednoczyć.
Na koniec informacja dla kibiców żużla. Mecz Stali Rzeszów z Wandą Kraków, którego rozegraniu wczoraj przeszkodził deszcz, odbędzie się w najbliższy czwartek o 18:00. W sporcie to wszystko. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo. To ja też na koniec mam dla Państwa jeszcze informację, a konkretnie mówiąc zaproszenie na jutrzejszy poranek z telewizją Rzeszów, w którym m.in. o przygotowaniach do ruszającego z długim majowym weekendem sezonu turystycznego na Podkarpaciu oraz o Rzeszowiance w finale ważnego konkursu dla młodych projektantów mody. Zapraszam już od 7 rano. Do zobaczenia.